Przykład rozwiązywania układu równań z dwiema niewiadomymi. Teraz y, takiego z ułamkami. Dalej stosujemy jeszcze metodę podstawiania. Pokażę Wam, jak to zrobić w takim przykładzie. Gdy mamy ułamki, musimy pomnożyć obie strony równania przez taką liczbę, żeby tych ułamków się pozbyć. Czasem jest to proste i oczywiste, czasem bardziej złożone. Wszystko zależy od tego, jakie mamy liczby. Tu mamy osiemnaście, sześć i dziewięć. No, gdybyśmy mieli tylko to osiemnaście i sześć, albo tylko to osiemnaście i dziewięć, od razu byśmy wiedzieli, że to jest osiemnaście. Prawdopodobnie każdy z nas by na to wpadł. Gdy mamy więcej tych ułamków, czasem jest to trochę trudniejsze, ale nie zawsze. Myślę, że tu i tak widać, że i tak wymnażamy przez osiemnaście, bo osiemnaście dzieli się i na sześć, i na dziewięć. A jaka jest zasada? Tak naprawdę wymnażamy przez najmniejszą wspólną wielokrotność liczb znajdujących się w mianowniku. Tu już doszliśmy do tego, że będziemy wymnażać przez osiemnaście. Co w drugim równaniu? No tu będzie prosto, bo mamy mianownik dwa, tylko jeden, więc obie strony równania będziemy wymnażać przez dwa. Tylko musimy pamiętać, że obie strony równania, wszystko, prawą stronę też, pomimo że nie ma na ułamków, tak? Nieważne, wymnażamy przez to, żeby się pozbyć chociaż jednego ułamka, który w równaniu występuje i nam przeszkadza. Dobra, mamy cztery y minus trzy x osiemnastych. To ten pierwszy ułamek wymnażamy przez osiemnaście. Te osiemnastki nam się tak naprawdę skrócą i zostanie nam tylko licznik, czyli tak naprawdę z pierwszego ułamka po wymnożeniu przez osiemnaście otrzymujemy cztery y minus trzy x. Teraz mamy minus, więc uwaga, wprowadzamy nawias. Zawsze gdy jest minus, wprowadzamy nawias, bo minus zmienia nam znaki na przeciwne. Tu mamy y plus cztery szóstych razy osiemnaście. Gdybyśmy to napisali obok siebie, to, to ten licznik by się skrócił z tą liczbą. Tu byłoby jeden, przepraszam, mianownik. Tu byłoby jeden, a tu byłoby trzy. I tak naprawdę to trzy przemnażamy przez to, co jest w mianowniku. Czyli tu będziemy mieć minus trzy razy y, dodać cztery równa się. Teraz prawa strona y dziewiątych razy osiemnaście, znowu by nam tu skróciły się liczby, tu byłoby jeden, tu byłoby dwa, czyli my dwa przemnażamy przez y, czyli otrzymujemy dwa y. Drugie równanie jest dużo prostsze. Tu wymnażamy tylko przez dwa, więc będziemy mieć licznik y minus x równa się i prawą stronę również wymnażamy przez dwa. osiem y razy dwa to będzie szesnaście y, dodać cztery x razy dwa to jest osiem x. Teraz musimy to troszeczkę uporządkować. cztery y minus trzy x i teraz minus trzy razy ten y to minus trzy y. Minus trzy razy cztery to minus dwanaście. Równa się prawa strona, czyli dwa y.
Tutaj możemy od razu porządkować. Moglibyśmy sobie wszystko przenieść na lewą stronę, gdyż tak zazwyczaj robimy. Aczkolwiek tu aż się prosi nam o zmianę stron, żeby nie mieć liczb ujemnych. Wszystkie wyrażenia możemy przenosić zarówno na lewą, jak i na prawą stronę. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że x i y stoją po lewej, ale czasem, żeby nam się szybciej, łatwiej obliczało, wygodniej jest przenieść to na prawą stronę, żeby nie mieć tych zbędnych minusów. Gdybyśmy przenieśli y i x na prawą stronę, to po lewej zostanie nam wtedy zero. Moglibyśmy od razu i zamienić stronami, i zapisać odwrotnie, ale to może po kolei. Mamy szesnaście y. Przenosimy ten y na prawą stronę ze zmienionym znakiem, czyli będzie minus y. Tu było osiem x i tu było minus x ze zmienionym znakiem na prawej stronie, to jest plus x. Tu mamy cztery y i jeszcze minus trzy y, czyli mamy y minus trzy x. No, wyrzucamy. Na razie zostawmy minus dwanaście. Możemy też przenieść tutaj minus dwa y. Tutaj sobie uporządkujemy już. osiem x plus x to będzie dziewięć x. Już sobie zapiszmy to po lewej stronie. I szesnaście y minus y to jest plus piętnaście y równa się zero. Co mamy tutaj? Tu było minus trzy x, tu mamy y minus jeszcze dwa y, czyli będzie minus y. Minus dwanaście zostawmy jeszcze na tej stronie, zaraz zobaczycie dlaczego. A tutaj moglibyśmy to równanie przepisać i tak zostawić, i tak obliczać w takiej postaci. Aczkolwiek, jeśli zobaczymy, że możemy tu sobie zmniejszyć liczby i w ten sposób uprościć obliczenia, możemy, choć nie musimy, podzielić na trzy. Tak? Otrzymamy mniejsze liczby. Otrzymamy trzy x plus pięć y równa się zero. Co możemy tutaj zrobić? Stosujemy metodę podstawiania, czyli z jednego równania wyznaczamy którąś niewiadomą i podstawiamy ją do drugiego równania. Tu najłatwiej będzie nam wyznaczyć y. My mamy minus y, ale jeśli te minus y my przeniesiemy na prawą stronę, otrzymamy właśnie y. Czyli po lewej zostanie nam minus trzy x minus dwanaście równa się y. Mogliśmy od razu zamienić stronami i napisać to samo w odwrotnej kolejności. Y równa się minus trzy x minus dwanaście. Zrobiłam tak, żebyście lepiej widzieli. W drugim kroku już napiszemy to poprawnie. Tu zostanie nam trzy x dodać pięć razy y. Już sobie możemy podstawić naszym y tak naprawdę jest takie wyrażenie. Minus trzy x minus dwanaście. Możemy sobie to od razu przemnożyć, czyli mamy pięć razy y, czyli pięć razy i w nawiasie naszym y jest minus trzy x minus dwanaście równa się zero. Teraz zamieńmy sobie wszystko stronami, żeby ładniej wyglądało. Tak? Wartość wyznaczona, czyli y to jest minus trzy x minus dwanaście, no a to obliczamy. trzy x dodać pięć razy minus trzy x to będzie minus piętnaście x. pięć razy minus dwanaście to będzie minus sześćdziesiąt, równa się zero. Y równa się minus trzy x minus dwanaście. Co mamy tutaj? trzy x minus piętnaście x to jest minus dwanaście x. Równa się to minus sześćdziesiąt możemy przenieść już na prawą stronę ze zmienionym znakiem, czyli będzie sześćdziesiąt. Pierwsze równanie musimy przepisać, czyli y równa się minus trzy x minus dwanaście. Z drugiego obliczamy już x. Żeby obliczyć x, musimy obie strony podzielić na minus dwanaście. Otrzymamy x równa się sześćdziesiąt podzielić na minus dwanaście to minus pięć. Możemy sobie teraz zamienić kolejność i napisać to wyznaczone równanie jako pierwsze. X równa się minus pięć, przepraszam, napiszmy to jeszcze raz, żeby było widoczne, minus pięć. A z drugiego wyznaczymy. Nasz y to było minus trzy razy x, a x to minus pięć minus jeszcze dwanaście. Czyli x równa się minus pięć, y równa się minus trzy razy minus pięć, ujemna razy ujemna daje dodatnią, czyli trzy razy pięć to jest piętnaście, minus dwanaście.
Czyli naszą odpowiedzią jest x równa się minus pięć i y równa się trzy. To jest nasza odpowiedź do zadania. Możemy zapisać tak, albo jako punkt o współrzędnych minus pięć, trzy, gdzie to jest nasz x, a to y.